Do końca chciała być tym państwem wolności i tą Unią Europejską. To znaczy, krótko mówiąc, Rzeczpospolita i rozbiory, jej smutny koniec, jest dowodem na to, że Unia Europejska się nie uda. Ponieważ państwo na zasadzie praw obywatelskich można podłączyć takim... Nie chcę, chyba że Państwo będą chcieli, to możemy rozwinąć nawet do szczegółów. Konstrukcja Rzeczpospolitej Obojga Narodów była konstrukcją dokładnie opartą na tych samych zasadach unijnych i niestety okazało się, że to wszystko świetnie działa, dopóki jesteśmy w okresie prosperity i wszyscy partycypujemy w zysku. Ale w którymś momencie w każdym kraju przychodzi moment, że kończy się dobra koniunktura i wtedy trzeba poświęcić trochę. <laughs> A i wtedy jest zawsze to niech ci drudzy poświęcą. Nie, nie, to jest problem koroniarzy, a nie nas Litwinów. To jest problem Litwinów, a nie nas Rusinów. To jest problem Żydów, a nie nas tutaj jakichś Karaimów, Ormian, prawda, czy innych. Wtedy się okazało, że to po prostu nie działa. My jesteśmy tą lekcją dla świata, że to nie zadziała i to teraz też nie zadziała. Więc łatwiej jest opowiadać durnoty o polskiej rzekomej anarchii. Jaka polska anarchia? Liberum veto? Liberum veto jest zasadą, w której jest zorganizowana Unia Europejska, w której jest zorganizowany ONZ. Bez liberum veto nie ma możliwości stworzenia organizacji na równych prawach dla wszystkich, bo każdy musi mieć ten bezpiecznik. Prawo sejmikowe ponad prawem sejmowym, to jest koronny przykład polskiej anarchii.
Ja dźwignąłem szafę wielką
To też to wszystko, to tak samo się próbuje to robić na świecie, no bo nie ma innej metody, żeby łączyć rozmaite etnosy przez wspólne prawa w oczekiwaniu wspólnych zysków. Nawiasem mówiąc, liberum veto, delikatnie mówiąc, jest bardzo absolutyzowane, ponieważ nikt go przecież w końcu nie zlikwidował. Okazało się, że bez liberum veto można było, mimo istnienia liberum veto wszystko można było robić. To nie to była przyczyna upadku Polski tak naprawdę. Jak Sejm konwokacyjny Stanisława Augusta Poniatowskiego wybierał pod ruskimi bagnetami, to nie jeden szlachcic krzyknął weto nie pozwalam, tylko 67 posłów i 30 paru senatorów, a mimo wszystko ten opór doszedł do skutku. Więc te legendy o liberum veto, o polskiej anarchii, no po prostu nie odpowiadają prawdzie. Ale zostawiając już teraz na boku, chcę tylko powiedzieć, co z tego dla nas wynika. Nie mamy za sobą dziedzictwa kolonialnego, które się nam wmawia. W ramach unifikowania historii i wmawiania nam takiej samej historii jak inni, w związku z czym, że musimy też za to samo odpowiadać. I nie mamy za sobą też dziedzictwa niewolniczego. Bo ktoś powie, że polskimi niewolnikami byli pańszczyźniani. No to jednak nie jest tak. To było wszystkie folwarczne chłopstwo. Dziękuję za przypomnienie sławnej ostatnio frazy.
Bo takie niewolnictwo, no, był moment, że chłopi pańszczyźniani żyli sobie naprawdę dużo lepiej niż robotnicy kontraktowi na Zachodzie w dużo późniejszych czasach. To znów nie dlatego to wszystko padło, tylko dlatego, że Polska jako kraj, który został złupiony, że w ogóle nie wyobrażamy sobie już tak, skoro wspomniałem o tych Krzyżakach, że my byliśmy tutaj, to był kraj niewiarygodnie bogaty. I niestety przez to, że upadł politycznie, to bogactwo zostało rozkradzione. Kolej transsyberyjska była budowana za to, co wyciśnęli zaborcy z tutaj, z Polski. Industrializacja, jakieś tam zagłębie Ruhry, jakieś inne rzeczy w Niemczech, to było budowane za to, co wyciśnięto z Wielkopolski, z Polaków. No bo niestety jak się nie ma swojego państwa, nie ma się swojej władzy, to się również jest obywatelem drugiej kategorii i nie ma się wpływu na to, gdzie zyski idą, co nadal nam grozi dzisiaj, ale nie chcę o bieżącej polityce mówić, tylko chcę mówić o tym, że jesteśmy inni. Jesteśmy inni także dlatego, że nie ma w naszej tradycji, jak już wspomniałem, wojen religijnych. Nie ma w naszej tradycji pogromów żydowskich. To jest szczególnie dzisiaj drażliwy moment, kiedy nam się wmawia takie rzeczy, no bo cóż, w XVI wieku przyjechał jeden legat papieski do Polski w czasach Zygmunta Augusta. Nie pomnę nazwiska, jest to do znalezienia, pamiętam na której stronie, w której książce, gdzie ona leży na półce mojej, więc jak ktoś będzie chciał, to bez trudu mogę się do tego dokopać. I ten legat papieski pisał list ze zdumieniem, że w Rzeczpospolitej Polskiej nie tylko Żydzi są bogaci, nie tylko Żydzi chodzą sobie po ulicach jak chcą, nie różnią się strojem, nie nakłada im się żadnych łatek tam różowych, spiczastych czapek, ale nawet broń przy sobie noszą, jak szlachcice. To się Włochowi w łepetynie nie mieściło po prostu. Jak to jest możliwe? No ale jakiegoś powodu było to możliwe, że nie było tutaj żadnych, ani w czasach średniowiecza, ani w czasach Odrodzenia, ani w innych tych sytuacji podbijania, nawet wewnętrznego, Żydów przez innych. To samo dotyczy tak modnych dzisiaj mniejszości. Ja napisałem w tygodniku Do Rzeczy, jeżeli ktoś z Państwa ten artykuł dorwie, chętnie zachęcam po tych rozmaitych naciskach na marsze LGBT, jak nas spotykały, że jeśli wyznacznikiem rozwoju cywilizacyjnego różnych krajów ma być tak jak dzisiaj to polityczna poprawność narzuca stosunek do mniejszości seksualnych, a tak samo mniejszości etnicznych, czy na przykład stosunek do kobiet, to pod każdym tym względem my byliśmy i stoiliśmy i stoimy znacznie wyżej od państw, które nas pouczają.
O, gadanie o polskim antysemityzmie. No był antysemityzm, tak? Bo było próby stworzenia w okresie międzywojennym getta ławkowego. Nie, getto ławkowe rzeczywiście było, próby stworzenia, przepraszam, numerus clausus. Wtedy to się nazywało numerus clausus, dzisiaj to się nazywa parytety. To jest to samo, tylko nazwa odmienna. Bo jak wprowadzam nazwę, że parytet, co ma być niby dobre, że dla kogoś tam na przykład, że 50% studentów musi być Polakami, no to wprowadzamy numerus clausus dla tych pozostałych nie-Polaków, tak? Jeżeli wprowadzam parytet dla kobiet, to wprowadzam numerus clausus dla mężczyzn. No więc numerus clausus rzeczywiście to wynikło z historii, z wieku XIX, z rywalizacji, to jeszcze nie chcę za długo znowu się rozwodzić nad tematem stosunków polsko-żydowskich, ale tu są jakby trzy strony. To jest bardzo ważne o tym pamiętać, że to nie jest tylko kwestia Polacy-Żydzi, tylko jacy Polacy? Polacy z dworu, Polacy ze wsi, którzy się w XIX wieku emancypują i chcą być w pełni obywatelami i chcą stworzyć klasę średnią i nie mogą, bo polska odmienność sprawiła, że byliśmy krajem bez miast, bez klasy średniej, krajem sieciowym, można powiedzieć, zupełnie innym i w tym kraju rolę klasy średniej pełnili Żydzi. Więc jeśli zostaliśmy przez zabory wepchnięci w inny zachodnioeuropejski nurt cywilizacji, musieliśmy tę klasę średnią tworzyć, to musiał być clash, mówiąc w modern Polish. Musiało dojść do starcia. To starcie w XX wieku rzeczywiście przyjęło taką formę, że Polacy chcieli awansować, chcieli studiować, chcieli brać miejsce w dobrych zawodach, a one były zajęte. No pojawił się argument, który dzisiaj każdy powinien uznać, szczerze mówiąc, bo to jest też zabawne. Kiedyś napisałem i rękę sobie dam obciąć, że tak by było, gdyby to było możliwe, sprawdzić, że gdyby wziąć jakiś z tych najbardziej uważanych za żydożerczy artykuł Dmowskiego z 30., przełomu lat 20., 30. i w miejsce słów międzynarodowe żydostwo, których się dzisiaj nie używa, bo źle strasznie się kojarzą, wstawić słowo rynki finansowe, to można to wysłać do krytyki politycznej, do New Statesmana, do dowolnego lewicowego pisma, wydrukowaliby i by byli zachwyceni. No ale to jest inna zupełnie historia. Więc no dobrze, no, pouczają nas, że tego, że było u nas te takie pomysły, żeby wprowadzić ten parytet dla Polaków, żeby skoro, no bo pojawił się taki argument, który dzisiaj był używany, że skoro studia wyższe utrzymywane są przez podatników, a 70% podatników to Polacy, no to niech może tam nie będzie więcej, a tylko 10% obywateli to Żydzi, to dlaczego 50% studentów ma być Żydami? Niech będzie tylko 10%. Ja nie mówię, że to było dobre rozumowanie, ale wziąłem sobie książkę Thomasa Sowella o źródłach bogactwa narodów, taka trochę jakby w duchu Adama Smitha, wydaną po polsku zresztą, jakby ktoś był ciekaw.
No i on tam pisze, że w Stanach Zjednoczonych to właściwie do lat 50., 60. studenci pochodzenia żydowskiego na najlepsze uczelnie mieli zakaz wstępu. I w zawodach rozmaitych, prawniczych, a zwłaszcza medycznych, Żyd nie mógł liczyć na to w Ameryce, że zostanie zatrudniony w dobrym szpitalu albo w dobrej kancelarii prawnej. Kto o tym wie? <laughs> To jest kwestia, co to jest polityka historyczna. No. Kręci się filmy, kraj, w którym segregacja rasowa była taka, że w wojsku nie mogli służyć jednocześnie biali i czarni. Kręci filmy o II wojnie światowej, gdzie w okopach są biali i czarni koło siebie. To jest historyczną bzdurą, ale cały świat to widzi, to ogląda. Ale to znowu dygresja. Proszę Państwa, powiem coś, kiedyś użyłem tego jako tytułu i chyba znowu użyję, rozwijając to w książce. Z polskiego antysemityzmu to my możemy być dumni. Nie z faktu, że on był, bo on był wszędzie, gdzie byli Żydzi i nie Żydzi, to wszędzie był antysemityzm, tylko z faktu, że on przybrał tak cywilizowane formy, że nie ma porównania między tym, co działo się w innych krajach, a tym, jak myśmy traktowali swoich Żydów. Najbardziej zacytowałem tu, jak przychodzi do dyskusji, że przecież to w polski antysemityzm odwieczny tego pojawia się nazwisko Romana Dmowskiego. Najbardziej żydożercze dzieło Romana Dmowskiego, wydane bodajże w 1931 czy drugim roku, więc już u schyłku jego aktywnej działalności, bo Dmowski umarł w 1939, ale w zasadzie po 1932, trzecim nic nie napisał poza powieściami. Najbardziej żydożercze dzieło Dmowskiego, weźmy Żydzi w wieku XX. Cytuję z pamięci, jak wygląda wstęp. Wstęp wygląda tak, że kwestia żydowska nigdy dotąd nie została poważnie przedyskutowana, a ze względu na to, co dzieje się dziś na świecie i ze względu na wielki upadek międzynarodowego żydostwa, chodziło o kryzys finansowy. Dla Dmowskiego, tak jak dla całej jego epoki, nie istniały jeszcze grupy interesu, nie wypracowano tego pojęcia, więc w analizach się posługiwano narodem jako całością. Więc, pisze Dmowski, w obliczu tego, co się dzieje, jest naszym wspólnym obowiązkiem i Żydów, i nie Żydów usiąść do jakiegoś stołu i wynegocjować te interesy sprzeczne, żebyśmy mogli jakoś ze sobą żyć. To już troszkę odszedłem od litery oryginału, ale w takim duchu jest to dokładnie napisane. Bo inaczej, pisze Dmowski, jeśli do tego nie dojdzie, jeśli te kwestie nie zostaną poważnie przedyskutowane i nie uświadomimy sobie tych sprzeczności i nie rozwiążemy tych sprzeczności, to skutki tego mogą być straszne, a najgorsze dla samych Żydów. 32 rok. Facet coś takiego napisał. Wielki Żydożerca. Pokażcie mi na całym świecie takiego antysemitę, którego antysemityzm polegał na tym, że on mówił, że Żydzi muszą usiąść z nami do stołu i musimy ustalić jakoś rozwiązanie tych sprzecznych interesów, bo inaczej dojdzie do strasznych rzeczy.
Długo by można rozwijać, ale chcę powiedzieć, nie mamy tego doświadczenia w swojej historii. Nie wyrządzaliśmy takich krzywd, jak ci, którzy nas dzisiaj wtłaczają w swoją historię i mówią, skoro myśmy mieli nazistów, a swoich nazistów mieli wszyscy w Europie, bo jakiś tam, oni się nie zawsze nazywali nazistami, ale było potem te legiony SS z czego tworzyć. Poza jednym krajem, gdzie żadnego SS się nie udało utworzyć, to akurat była Polska. Jakiś tam batalion góralski próbowali zrobić, ale cały zdezerterował, zanim <laughs> dojechał <clears throat> do tych ośrodków szkolenia, prawda? Więc skoro myśmy mieli, my, Zachód, ci lepsi, mamy swoich nazistów, no to wy, dzikusy, też musieliście mieć swoich nazistów. Gdzie? No, był to jakiś ruch narodowy? No był, tak. Był ONR, było tak. A, to są polscy faszyści. Takiego się nie chcę wyrażać, bo zaczynaliśmy od modlitwy, no to. Nieprawda. Kłamstwo. Nie ma nic wspólnego polski ruch narodowy z jakąkolwiek, z realizacjami nacjonalizmu innych krajów. Ja często to powtarzam, wydaje mi się, że to jest obrazowy, wyjaśniający sprawę kwestia. Nacjonalizm jest czymś takim jak muzyka ludowa. Jak ktoś Państwu powie, czego słuchasz muzyki ludowej, to nie macie Państwo pojęcia, czego on słucha. Czy to są jakieś trombity, czy to są jakieś tamtamy, czy to są sitary, czy to są tańce, czy to są El Condor Pasa, czy jakieś tam inne rzeczy, ponieważ każdy lud wytworzył swoją muzykę ludową i jest muzyka ludowa, ale w każdym miejscu świata ona jest zupełnie inna. I tak samo jest z nacjonalizmem. Każdy naród wytworzył swój nacjonalizm, ale każdy z tych nacjonalizmów jest zupełnie inny. I ze zbrodniczym, arcyzbrodniczym nacjonalizmem niemieckim polski nacjonalizm nie ma nic wspólnego poza nazwą, chociaż Dmowski sam siebie nazywał nacjonalistą, bo to wtedy jeszcze nie niosło tak potwornych skojarzeń.
Sługa Boży zresztą, kardynał Stefan Wyszyński często mówił o polskim nacjonalizmie w sensie pozytywnym.
Miło się, no, mam nadzieję, niebawem błogosławionego opinią wesprzeć. Tak, to często te cytaty są przywoływane w różnych, gdzieś w internecie, ale cały trzon z rzeczy o kardynała Wyszyńskiego, o nacjonalizmie polskim, odmienności jego od nacjonalizmów zachodnich. Warto było to wydrukować i przede wszystkim też hierarchom dać do przestudiowania, bo padały jakieś takie określenia w tych listach wynikające no, niewątpliwie z niewiedzy na temat o tych rzeczach, o których tu mówię Państwu. Ale przecież zobaczyć, ten narzucony nam Schemat, że wy jesteście zapóźnieni, tacy sami, ale zapóźnieni, więc macie tę samą historię, więc musicie znaleźć swój kolonializm, musicie znaleźć swoich faszystów w swojej historii i tak samo jak my teraz za to odpokutować, przepracować, to jest wasz egzamin z naszej cywilizacji. To znajduje głosicieli wśród Polaków. I nie tylko jednego pana doktora, czy może już nie daj Boże profesora Sowy, którego tu cytowałem, ale przeróżnych mędrków, którzy opowiadają, no tak, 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 tam było SS, a tu było NR, prawda, i były rzeczy zupełnie nieporównywalne. Ja wspomniałem o tych mniejszościach seksualnych, tak? Tak zwanych, jak to się dzisiaj nazywa. No, szańba ogólna światowa. Tylko to jest bardzo szczególna rzecz. Tu szczególnie tę polską odmienność widać. Mało kto sobie zdaje sprawę z tego, że ostatni facet odsiadujący wyrok za seks homoseksualny w Niemczech wyszedł z więzienia w roku 2004. Mało kto sobie zdaje sprawę z tego, że karalność, że chyba ostatni wyrok skazujący wprawdzie zapadł w latach 70. w Wielkiej Brytanii, ale gdzieś tak jeszcze do 90., do 2000 roku sam fakt homoseksualizmu był w kodeksach karnych penalizowany. Kiedy w Polsce zniesiono tę karę za homoseksualizm? No nigdy, ponieważ on nigdy nie był w Polsce karany. Ponieważ nigdy nie było to w żadnym kodeksie karnym. Oczywiście byliśmy pod zaborami, więc w kodeksach karnych zaborców za to nie odpowiadamy. Ale już natychmiast po tym, jak wolna Polska powstała, jak stworzono pierwszy kodeks karny, w ogóle nie przewidywał takiego przestępstwa. Tak samo jak to, kiedy wolna Polska powstała, od pierwszego momentu pełne praw obywatelskich wszyscy obywatele mieli bez względu na płeć, na co mieszkanki Belgii musiały czekać do lat prawie że 70. i większości krajów zachodnich. Dlaczego? To jest ważne pytanie. Bo my byliśmy zawsze katolikami. W przeciwieństwie do protestantów. Przepraszam, teraz ja mówię o takich stereotypach. Ja mam przyjaciół protestantów, oni się czasami obrażają, ale ja mówię o pewnym stereotypie. Protestanci mają, przepraszam, to chyba nie jest takie brzydkie słowo, mogę go użyć, jodla takiego. Ich mentalność mieli, no może bo dzisiaj to jest zlaicyzowane bardzo, ale ich przez to, że nie było sakramentów świętych, które odrzucili, a w tym sakramentu pokuty, ich mentalność zawsze była taka na granicy histerii. Chodzisz po ostrzu noża, omskniesz się w lewo czy prawo, koniec, Jak to taki w komedii, taki fanatyczny mnich kiedyś w teatrze telewizji grany przez Wojciecha Bohera mówił, kto palec piekłu poda, to już nie ma dla niego żadnego ratunku. Więc ta tematyka obyczajowa w Zachodzie była zawsze połączona z jakąś taką straszną histerią. Naprawdę. Czy to było w wydaniu protestanckim, czy to było wiktoriańskim, czy purytańskim zwłaszcza, czy nawet w krajach katolickich, gdzieś to zawsze było jakieś takie właśnie pełne takiego chorego napięcia. I z tego napięcia wynikały prześladowania homoseksualistów, ponieważ homoseksualizm postrzegano jako wyrafinowaną rozpustę. Nie patrzono na to tak, jak dzisiejsza nauka to pokazuje, tylko uważano, że no co, no już się ktoś tak dogadał, że już go kompletnie odwaliło, prawda, i nie wie co robić, to się ku własnej płci obrzydliwiec zwraca, trzeba go za to ukarać. Zupełnie inna sytuacja Polski. Ja to wiążę z naszym katolicyzmem, chociaż szczerze mówiąc najstarsze zachowane jeszcze z czasów przedchrześcijańskich, najstarsze zachowane źródło wiedzy o Polakach czy prapolakach, czyli listy Ibrahima ibn Jakuba z jego relacja z podróży, gdzie on opisuje kraj Mieszka I, jest opisywany, przede wszystkim jest cytowany w podręcznikach, jak opisuje gród, drużynę książęcą Mieszka i tak dalej. Natomiast on też tam opisuje, że jest to kraj dziwnej obyczajowości, gdzie z jednej strony kobiety nie są jakoś tam pilnowane i nie ma wielkiego przykłada, nie przykłada się wielkiej wagi do rygorów moralnych, a z drugiej strony, mimo że nie są pilnowane, to nie są rozpustne. Co bardzo dziwiło Ibrahima i Jakuba, że jak można spuścić kobietę z oka na czas, jak to prorok mówił, tam dłuższy niż między jednym a drugim podojeniem wielbłądzicy, a i ona jednak nie wykorzysta tego w jakichś niecnych celach. Ale niewątpliwie fakt, przepraszam, jeśli zabrzmi to cynicznie, no ale mówię o takiej polskiej, chłopskiej, poczciwej mentalności, że jest coś takiego jak sakrament pokuty, zupełnie zmienia podejście do rzeczywistości. Ponieważ jeżeli purytanin czy wiktorianin zachodni zgrzeszył, to dostawał szału, że będzie smażył się w piekle on i cała okolica i wszyscy. No Polak cóż, jak nagrzeszy, no to się, trzeba będzie to jakoś wyspowiadać. <laughs> Jakoś pogadać, poszukać księdza proboszcza, wyjaśnić, no jakoś się z tego wybrnie. Być może to nam dało jednak pewną swobodę, brak tej skłonności do histerii. Proszę zauważyć, że nigdy w polskiej literaturze na przykład, jak się pojawia Wątek homoseksualny. Ja już nie mówię o historii. Czy był jakiś polski Oscar Wilde, którego za to skazano? Był jakiś taki polski wypadek, nie wiem, jak Verlaine, który przechwycono jego listy miłosne do poety Rimbaud i tam 2 lata w pierdlu francuskim czy belgijskim, nie pamiętam, przesiedział za te listy. Nie było tego. Ale w literaturze weźmy sobie Ferdydurkę Gombrowicza. Twój kolega PDPD <clears throat> się tego dobiera do Waldka. No nic to nic, to książę Seweryn też sobie lubił, żeby tylko damy się nie dowiedziały. Postać była zawsze homoseksualista w polskiej literaturze postacią śmieszną, nawet sympatyczną jak pan Czesio z kabarecików, którego idealnie wciela się dzisiaj Robert Biedroń i myślę, dlatego jest przez wielu ludzi ulubiany. Ale nie ma tego ścisku. Proszę Państwa, lubię się powoływać zawsze na ludzi z przeciwnej strony ideowego sporu, żeby nie było podejrzenia, że cytuję swoich. Jest taki pan Maciej Gdula, aktualnie profesor, aktualnie chyba nawet został posłem, doradca, mózg Roberta Biedronia wspomnianego. Zdaje się, że zresztą Biedroń za bardzo z tego mózgu nie korzysta. Pan Gdula robił badanie, jest socjologiem, robił rozmaite badania, wśród nich te głośne dosyć, raczej na prawicy głośne badania elektoratu Prawa i Sprawiedliwości, które kompletnie rozbiły mity o chłopstwie folwarcznym, ale z jakiegoś powodu tamta strona w polityce nie chce to przyjmować do wiadomości, woli mędrków, to jest ich problem, dlatego przegrywają. Natomiast wcześniej, przed tymi badaniami pisowskimi, były takie badania nad polską obyczajowością i to były nawet wydrukowane w arcylewicowym portalu Krytyce Politycznej, on podsumowuje ten, no i na przykład mówi, no z tym homoseksualizmem w Polsce